Remont bez kurzu i tygodni czekania. Zrobimy gotową ścianę w jeden dzień. Oto M P C modułowe panele ścienne, które łączą płyty X L i lamele. Bez gipsu i bez malowania. Montujesz i masz gotowy efekt. Zapraszamy do nowego filmu, w którym poznacie świetny produkt od Wilo, panele M P C.
Ecoplast, Twój dostawca rozwiązań P V C.
Każdy panel ma gęsty rdzeń kompozytowy i polimerów.
Z minerałów
Dzięki temu jest twardy i odporny na uderzenia. Oraz, uwaga, w stu procentach wodoodporny. To alternatywa dla G K i tynków. Szybciej, czyściej, bez szpachlowania i malowania. Widzisz ten dekor? Powierzchnia jest fabrycznie wykończona. Po montażu ściana jest gotowa. M P C to system modułowy. Mamy panel X L gładki, wieloformatowy, sześćdziesiąt centymetrów. Idealny, gdy chcesz dużo tła z małą ilością łączeń. Są lamele M szesnaście centymetrów i lamele S czternaście przecinek osiem centymetra. Możesz je mieszać na jednej ścianie i projektować spersonalizowane układy. Wybór wykończeń to mocna strona M P C.
Od naturalnego Harmony Wood przez jasne Soft White, Satin Cream, surowe Deep Grey, materiałowe Linen Fabric czy Mesh Touch po efektywne Rose Copper i Brushed Steel.
To daje pełną swobodę w nowoczesnych aranżacjach. Warto dodać, że nie każdy model jest dostępny w trzech kolorach. Modele, które są dostępne w trzech kolorach to Harmony Wood, Brushed Steel oraz Rose Copper. W pozostałych modelach dostępne są panele X L oraz panele lamelowe M lub S. Listwy wykończeniowe natomiast są dedykowane dla paneli X L. M P C są do wewnątrz, na ściany i sufity. Dzięki swojej wodoodporności świetnie sprawdzą się w kuchni i łazience poza strefą prysznicową, a też w miejscach o większym ruchu, takie jak korytarz czy hotel. X L robi też świetną robotę na suficie, mało łączeń i szybki montaż. A teraz odpowiedzi na najczęściej zadawane pytania. Czy M P C nadają się do łazienki? Tak, są w stu procentach wodoodporne, ale nie w strefie prysznica. Czy mogę montować na suficie? Tak, do wewnątrz, na ściany i sufity, szczególnie X L przyspieszy pracę. Jak z czyszczeniem? Powierzchnia nienasiąkliwa, wilgotna ściereczka wystarczy. A co z łączeniami? Pióro-wpust i duży format X L ograniczają liczbę fug, lamele nadają rytm i akcent.
M P C to najszybsza droga do nowej ściany. Połącz X L z M i S, wybierz dekor i zrób to bez pyłu i malowania. Chcesz zobaczyć kolory na żywo i dobrać listwy J? Wejdź na ecoplast kropka p l, znajdziesz tam panele, akcesoria i doradztwo. A jeśli wolisz offline, zapraszamy do naszej siedziby. Link znajdziesz pod filmem.
Ecoplast, Twój dostawca rozwiązań P V C.